Zobaczmy, śniadanie jest, zakupy są, maile sprawdzone, co tu jeszcze? A, pohejtować Blizzarda. Dzień dobry, cześć moi drodzy. Jakiś czas temu robiłem film na temat nowej świnki, mounta, który został wprowadzony do sklepiku i dzisiaj stwierdziłem, że sobie tą świnkę jeszcze pohejtujemy. A tak naprawdę to pokażę wam po prostu parę rzeczy, które mnie denerwuje, dlatego że dostałem tą świnkę e, od jednego z moich widzów i, i zobaczcie, że teraz mam tego mounta. Ktoś teraz może stwierdzić, Nexos, co za hipokryzja, hejtujesz tego mounta, ale z drugiej strony masz go i na nim latasz. E, tak jak już wcześniej mówiłem, dostałem go od widza. E, cały czas protestowałem, żeby nie kupować mi tego mounta, ja go nie chcę i, i tak dalej. Natomiast jak już ktoś kupi tego mounta i wyśle wam jako prezent, no to na Battle kropka necie nie ma możliwości, żeby tego, pre tego prezentu odrzucić. Jest tylko akceptuj, więc jakbym nie zaakceptował, to teoretycznie oplułbym pieniądze, które już zostały wydane, no chyba że to jakoś się zwraca, ale nie jestem pewien. Stąd też przyjąłem go, no ale dzięki temu jestem w stanie zrobić dla was ten film. No dobra, ale co z tym świnkiem jest nie tak? Już chyba rozmawialiśmy wszystko na temat tego mounta i raczej wszyscy wiemy, że to wszystko jest B i F, ale gdy już zakupicie tego mounta, to są pewne problemy z nim związane, ale najpierw chciałem pokazać wam coś, co jest jakby poza jeszcze tym mountem. Co miesiąc Blizzard stara się wypuszczać takie filmy, które mm, są jakby podsumowaniem tego, co będzie się, się działo w danym miesiącu. No i chciałem wam pokazać właśnie jedną rzecz. Generalnie ten mount jest związany, rzecz jasna, z chińskim Nowym Rokiem i zawsze jest jakby nowe zwierzątko, które jest związane z tym Nowym Rokiem. W tym roku jest to świnka, stąd też Blizzard po prostu wskakując na ten, na taką okazję zmonetyzowania tego święta, wrzucili po prostu do sklepiku tą świnkę. Rok temu był piesek. Natomiast co mi się nie podoba, to to, że ten mount był reklamowany jako część Lunar Festival. I rzeczywiście Lunar Festival jest właśnie tym chińskim Nowym Rokiem, tak jakby w grze. E, po prostu mają jakby, to jest jakby odpowiednik, no nie? Natomiast reklamowali to właśnie za pomocą tego mounta, czyli w zasadzie jest to mount związany z Lunar Festival, ale jeżeli jest związany z Lunar Festival, to musisz sobie go kupić. I teraz sobie tak pomyślałem, a, a co by było, gdyby tego mounta można było wypuścić w ramach tego Lunar Festivalu? Czy to nie byłoby lepsze? Rzecz jasna nie, dlatego że, no wiadomo, szybciej można zarobić w ten sposób pieniądze, niż wrzucać to i oczekiwać, że ludzie wrócą po tego mounta i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jedna z rzeczy, która mi się od, o, w tym mouncie bardzo, ale to bardzo nie podoba, że był reklamowany właśnie jako Lunar Festival, ale nie jest jego częścią. Wróćmy teraz do samej świnki. Generalnie jak już ją miałem, to się jej po prostu przyjrzałem. Jak dobrze wiemy, jest to mount, który kosztuje dwadzieścia euro, w przeliczeniu na polskie złotówki to będzie, przepraszam, najmocniej dwadzieścia pięć euro. Kosztuje sto osiem złotych. Za sto osiem złotych za mounta oczekujemy, że ten mount będzie naprawdę fajny. Jakby tutaj już nie mówię o tym, że, że jest jakiś wygląd, tylko że raczej będzie wyższej jakości. No i sam Blizzard zresztą mówił o tym, że chcemy, aby nasze mounty były, wiecie, lepszej jakości i takie tam rzeczy. Natomiast ja zauważyłem, że jest z tym mountem parę problemów, które do dziś dzień nie zostały jakby załatane, a mamy już prawie miesiąc od wypuszczenia tego mounta. Stąd też chciałem wam je pokazać, jako że nie każdy ma dostęp do tego mounta.
Generalnie od jakiegoś czasu w World of Warcraft zaczęły pojawiać się różnego rodzaju fizyki, fi-, fizyka związana z przedmiotami, jakieś tam, wiecie, dyngadełka, to sobie tam jakieś wisi i gdy ruszamy naszą postacią, to ta fizyka gdzieś tam jakoś rusza tymi przedmiotami. No i postanowiono, że tą fizykę, rzecz jasna, podłączą pod tego mounta. Stąd też niektóre elementy tego mounta mają tą fizykę. I mamy tutaj ten dzwoneczek, mamy uszka, mamy tutaj z tyłu e, e, ogonek, te, te, te tutaj jakieś e, takie, widzicie, linki, e, czy nawet ten taki, nie wiem jakby to nazwać, takie majtki, <laughs> kurde, czy, czy coś. No i też e, są te pakunki. Więc w momencie, gdy będziemy sobie biegać dookoła, zobaczcie, że te elementy tutaj sobie gdzieś tam tak, tak dyngają. Również dyngają sobie uszka, widzicie? Jak się, jak się ruszymy i będziemy ruszać, to, to nie są jakby zrobione animacje bezpośrednio, tylko to jest właśnie ta fizyka. Tą fizykę możemy włączyć lub wyłączyć. No i zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. Generalnie na ziemi efekt jest fajny. Wygląda to ok, nie? Fajnie, gdyby więcej mountów World of Warcraft taki efekt miało. Problem pojawia się, gdy tego świniaka za stówkę podniesiemy z ziemi i zaczniemy latać. Zobaczcie, co wtedy się dzieje. Gdy sobie podlecimy... Co, co to ma być? Co to ma być? Co te pakunki robią? Co, co, czy wy to widzicie? Najwyraźniej coś zostało zaprogramowane źle i wiadomo, że jeżeli latasz, no to jest jakiś tam, wiecie, opór powietrza, to powietrze gdzieś tam jest, opływa tą postać i tak dalej. No i te pakunki rzecz jasna by się w jakiś sposób ruszały, ale nie wydaje mi się, żeby wiatr był na tyle mocny podczas latania, żeby kurde te pakunki po prostu dostały jakieś tutaj padaczki dosłownej. Co wygląda naprawdę źle i mnie to bardzo drażni. Mam tego mounta i sobie latam od czasu do czasu na nim, tak o, po prostu, żeby potrolować się troszkę. No i powiem szczerze, jest to strasznie denerwujące. Reszta elementów nie zachowuje się aż tak bardzo źle, na przykład te, te paski, to jeszcze można wybaczyć, nie? Ten świński ogonek również tutaj dostaje jakichś dziwnych drgań. No i gdy spojrzymy sobie na przód, zobaczcie, co jeszcze drga. Te jego uszka. Uszka teoretycznie można jeszcze wybaczyć, bo rzeczywiście te, te, te uszy mogą tak właśnie sobie wibrować w momencie, gdy leci wiatr, gdzieś tam w nie wpada. Wiadomo, że nie będziemy doszukiwać się jakiejś najbardziej y, super fizyki, jeśli chodzi o World of Warcraft, tak? Natomiast gdy już ta fizyka jest zaimplementowana, to wypadałoby, żeby ta fizyka była zrobiona na sto, stu złotowym mouncie w miarę dobrze. Dlatego, że gdy wylądujemy, wszystko jest ok, ale gdy latamy, a właśnie w ten sposób był reklamowany ten mount, że ma skrzydełka, że sobie lata, to wygląda po prostu źle. Wszystko drga, wszystko wygląda dziwnie. No i możliwe, że jest to związane fundamentalnie z problemami fizyki World of Warcraft, że nie jest ona idealna, ale z drugiej strony nie róbmy wtedy mountów, które zawierają tą fizykę, skoro ta fizyka wygląda po prostu dziwnie. Zaraz ktoś powie, to na nim nie lataj. To, to po co go kupować w sumie z jednej strony? Ja akurat nie wydałem na tego mounta yy, pieniędzy, na szczęście. Dziękuję oczywiście Zypkisowi, który mi go kupił. Natomiast jeżeli ktoś wydał pieniądze na tego mounta, No to trochę słabo, że takie elementy są. Teraz wam pokażę, przynajmniej zobaczymy, czy wszystko będzie działać lepiej w momencie, gdy wyłączymy fizykę, a wchodzimy w system, wchodzimy sobie w Advanced i tutaj e, powinniśmy mieć właśnie e, Physics Interaction None. Tylko teraz trzeba zrestartować grę. Ok, wyłączając fizykę nic się nie zmienia. Dalej zobaczcie, że wszystko sobie tutaj drga i lata, czyli najwyraźniej jest to po prostu jakaś tam fizyka związana z elementami, które są w świecie, czyli na przykład jakaś wisząca linka i tak dalej, i tak dalej, więc no niestety mount cały czas jest obarczony tym i nie da się tego wyłączyć. Jednak się nie da wyłączyć. Wydawało mi się, że wcześniej można. Ale tak jak już mówiłem, na ziemi wygląda to w miarę ok, natomiast gdy podlecimy sobie w powietrze, wygląda to źle. No nic, moi drodzy, postanowiłem zrobić właśnie taki mały review tego mounta i pokazać parę rzeczy i czy warto kupować tego mounta? Nie, jakby nie polecam go. To jest, to jest taka baryła, jakby nie zgadzam się z przesłaniem stojącym za tym mountem, że jest to po prostu czysty cash grab, reklamowanie go w bardzo taki niejasny sposób, dodatkowo problemy, które są związane fundamentalnie z tym mountem, to nie wygląda źle, mnie to autentycznie drażni, ja nie wiem, są osoby, które po prostu mają tak, że po prostu coś ich drażni, a że patrzy się na tyłek tej świnki przez dłuższy czas, gdy latam, to po prostu jest słabe. E, zwłaszcza, że no to widać ewidentnie i Blizzard też widzi, że tak jest. Niedokończony mount? Myślę, że można byłoby to zrobić lepiej. Trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się film podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie, co sądzicie o tej śwince. Pa, pa, do zobaczenia. Cześć.